Częstochowo. Tu mieszka przyszłe małżeństwo Ani i Tomka. Pewnego razu Ania nie wraca do domu.
Nie.
Wróciłam!
Czy wy umiecie coś nagrać?
Ja umiem.
Częstochowo. No! <laughs> No. Częstochowo. Tu mieszka przyszłe małżeństwo Ani i Tomka. Pewnego razu... A no kry! Częstochowo. Tu mieszka przyszłe małżeństwo Ani i Tomka. Pewnego razu Ania nie wraca do domu. A to
Wiesz? Ja cię nie słyszałem, nikt cię nie słyszał.
A teraz?
Prawda, Krysz?
Puk, puk,
A teraz?
Ja słyszałam.
puk, puk, tu Ania.
A słychać mnie?
Wróciłam do domu.
Tak. Dobra.
Wróciłam.
Dobra, ostatni raz. Ostatni. Siema. Tu... No nie, to nie jest. Częstochowo. Tu mieszka przyszła...